Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak podłączyć taśmę LED RGB do zasilacza tak, aby świeciła, używając oczywiście dedykowanego regulatora, sterownika lub nie używając go. Zapraszam do filmu. Taśmy LED RGB. Jest bardzo dużo typów tych taśm producentów, więc nie wszystkie wyglądają, znaczy wyglądają wszystkie podobnie. Jedną rzeczą wspólną, którą mają ze sobą, tutaj widzicie dwa modele takie, to jest podłączenie ich, bo praktycznie wszystkie podłącza się dokładnie tak samo. Tutaj sobie zobaczcie, o czym ja teraz mówię. Tak jak widzimy, każda z nich ma cztery wyprowadzenia. Pierwsze z nich jest to wspólne wyprowadzenie, a każde kolejne, tutaj oznaczone plus 12, a następne tutaj podajemy plusa, a tutaj podajemy 3 minusy i każdy z tych trzech wyprowadzeń to jest każdy inny kolor. Według opisu po angielsku, tak? G green zielony, R red czerwony i B blue niebieski. I tak to podłączamy, czyli dajemy tutaj plusa i tutaj minusy i wtedy nam oczywiście 12 V, jak jest napisane, i wtedy zaczyna nam to ładnie tutaj świecić, tak? Oczywiście tak, do podłączania tych taśm LEDowych mamy do wyboru też całą masę sprzętu, czyli między innymi choćby taki najprostszy sterowniczek z pilotem, żeby nie było, na podczerwień. Tutaj jest czujka podczerwieni i możemy tego użyć, tak? Koszt jakiś, nie wiem, chyba 15-20 zł taki regulatorek kosztuje. Ma sporo funkcji pożytecznych i mniej pożytecznych, których w życiu nie będziemy używać, ale powiedzmy jest to wygodne, szybko, łatwo podłączymy. Ale niekoniecznie musimy kupować taki regulator, żeby podłączyć sobie naszą taśmę LEDową. Możemy też użyć zwykłych wyłączników. Ja tu już mam gotową konstrukcję. Albo możemy użyć naszego wynalazka już, który już tutaj robiłem wcześniej, ale może o tym później. Dobra. Pierwsze zobaczmy, jak działa nasz gotowy sterownik. W porządku, mam tutaj nasz sterowniczek i teraz tak, tu mamy wejście zasilania 12 V, tu mamy nasz czujnik do pilota, no i tu podłączamy LEDy, tak? Teraz pytanie, jak to podłączyć? Więc od razu mówię, nasz wyłącznicze, znaczy nasze tutaj przyłącze ma na obudowie taki oto znaczek, strzałkę. Widzicie, ma tutaj 4 piny, jeden jest oznaczony strzałką. I ta strzałka daje nam, to jest oznaczenie naszego wspólnego zasilania, czyli wspólnego plusa, tak? W moim przypadku listwy, tutaj mam plusa na ciemnym, ok, czyli podłączam to tak, czyli tutaj jest ten od góry tu wspólny Podłączam go na ten znaczek. No i oczywiście trzeba teraz wpiąć nasze zasilanie. O, już coś widać, że coś tam działa, tak? No i mamy prosta, prosta sytuacja, bez kombinowania. Możemy jakieś tam kolory sobie uzyskać, rozjaśnić, ściemnić. Coś to tam, o, jest, działa też ściemnianie, rozjaśnianie. Damy biały, jest biały. No, jakieś inne kolory. Wiem, że tu są jeszcze jakieś programy, żeby migało, żeby się rozjaśniało. No, cała masa programów, pilot, jak widać, do tego dosyć spory. Różne dziwne rzeczy można nim tutaj zaprogramować na naszym sterowniczku. O, bardzo fajna rzecz. No ale dobra, jeżeli no najczęściej te zestawy też chodzą od razu z tymi w komplecie, znaczy listwa LEDowa w komplecie z takim zasilaczem, więc prosta sytuacja, ale jak nie mamy, możemy się też pożytkować jakimś swoją konstrukcją. Mam nadzieję, że tutaj jasne jest, jak podłączyć konkretnie ten sterownik do tej taśmy LED, czyli tak, pamiętamy tutaj. Kreseczka oznacza ten wspólny biegun, czyli to jest zawsze na taśmie LEDowej oznaczane, czyli takim plusem najczęściej, albo tam plus 12 będzie pisało. I to idzie właśnie tutaj, gdzie jest ta kreska. Ok, teraz przejdźmy do naszej konstrukcji. Oto nasza pierwsza konstrukcja. Ja tak spiąłem sobie tutaj trzy przełączniczki. Schemat oczywiście znajdziecie na mojej stronie, jak to podłączyć, ale wydaje mi się to bardzo logiczne i proste, więc nie powinniśmy mieć problemów. No i po prostu możemy sobie, tak jak widzicie, każdym przełącznikiem sterować każdym kolorem, tak? Czyli jeden przełącznik niebieski, drugi zielony, trzeci czerwony. No i możemy oczywiście sobie pomieszać każdy tam z każdym kolorem, tak? Albo włączyć wszystkie, dając efekt biały. Więc dla osób niewymagających, które nie potrzebują jakiejś nie wiadomo ekstrawagancji w tych kolorach, zmian, nie wiadomo, tylko chcą sobie po prostu włączać, praktycznie wystarczy taka konstrukcja, nie wiem, koszt około powiedzmy 6 zł <laughs> całości tych elementów, trzy przełączniczki, sobie wybieramy taki kolor jak chcemy, czy tam wyłączamy całkowicie. Prosta sprawa. Ok, przejdźmy do teraz drugiej konstrukcji, trochę bardziej skomplikowanej. A tutaj mamy nasz prosty układ dla bardziej wymagających, czyli taki regulator trzech kolorów płynny, zrobiony dosyć tutaj prosto. Ja już robiłem takie pojedyncze wersje w wcześniejszych filmach, więc za chwilę Wam tutaj wrzucę, będziecie mieli zresztą w opisie ten link do tego, jak to zrobić i tak dalej. Na stronie mojej macie oczywiście schemat, jak to zostało tutaj wykonane, żebyście to mogli łatwo wykonać. Od razu powiem, że tu jest bardzo mało elementów, bo tylko 9. Tak, ja użyłem takich potencjometrów montażowych. Oczywiście polecam tutaj użycie zwykłych takich potencjometrów, którymi możemy ręką normalnie regulować.
Te są niewygodne, bo musimy śrubokrętem. Ja tutaj z racji po prostu demonstracji użyłem najtańszego rozwiązania. Ok, pokażę Wam, jak to działa. Czyli każdy potencjometr reguluje jeden kolor. Czyli tutaj mamy niebieski. Tak jak widzicie, płynnie się tutaj da wszystko regulować. Teraz następny tu chyba będzie zielony. Tak jest, zielony. Tak widzicie, bardzo ładnie regulujemy. No i ostatni mamy czerwony. I teraz tak, jak wszystko sobie ładnie poprzeliczacie, czyli wartości tutaj potencjometru, rezystora. Jeszcze raz wspominam, że wszystko zostało już omówione w filmach wcześniej, więc odnośnik tam macie, znajdźcie i wszystko się dowiecie, jak to poprzeliczać. Jedną rzecz to musicie znać tylko parametry waszej taśmy LEDowej i poboru prądu, bo to jest właśnie najważniejsze. A my sobie tutaj możemy po prostu, regulując tymi potencjometrami, uzyskiwać różne fajne kolory. Tak widzicie, różne możliwości tutaj mamy. Naprawdę. Tak praktycznie jak w tym sterowniku. No. Oprócz sterownik ma jedną przewagę tylko taką, że możemy <laughs> stworzyć jakieś tam efekty mrugające, migające i tak dalej. No, pełna dyskoteka. Tutaj no niestety tego się nie da zrobić, ale za to możemy sobie każdy kolor według nastroju tutaj tymi trzema potencjometrami uzyskać. Razem oczywiście z białym. Dajemy tutaj wszystko na full i jest biały. Więc praktycznie jeśli chodzi o takie podstawową regulację, nic ten układ, no świetnie on tu funkcjonuje, nie różni się zbytnio nic od tamtego poprzedniego. Koszt tego, tak mi się wydaje, że tam w około, nie wiem, 6-7 zł jesteśmy w stanie się zmieścić, więc koszta też bardzo niskie. Więc tak, jak macie ochotę, no to możecie stworzyć coś takiego. Jak nie, zwykłe przełączniki, albo oczywiście ten regulator elektroniczny. Najdroższe rozwiązanie, ale najwięcej możliwości. Myślę, że tak na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Oczywiście tak jak Wam się podobało, to dajcie tą łapkę w górę. Zawsze to mnie jakoś motywuje do kręcenia kolejnych filmów. No i nic, do zobaczenia. Do następnego razu. Cześć!